Witajcie kochani. Pozdrawiam Was serdecznie z schroniska Soszów. Za chwilę zobaczycie krótką zajawkę o nas, co udało nam się zrobić przez ostatni rok. Takie krótkie podsumowanie.
Kiedy Po tym jak zeszliśmy z G S B.
Nie ustajemy w naszych challenge'ach. Wszędzie nas pełno i już są też kolejne plany.
I jeszcze o nas usłyszycie.
Tak jest.